Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem pozwólcie, że przedstawię Wam następny materiał podsumowujący to, co się działo w ostatnim czasie. Przy czym jak zwykle zaczniemy od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, aby skończyć na wątku samego frontu. Zatem zaczynajmy. Z tego co wiemy, Federacja Rosyjska wstrzymała dostawy skroplonego gazu do Europy. Tydzień temu informowałem Was także o zatrzymaniu dostaw prowadzonych ropociągiem Przyjaźń. Słowem, stary kontynent został poniekąd odcięty od kopalin energetycznych. Przy czym w ciągu ostatnich dni głos w sprawie zajął polski oddział organizacji Greenpeace, który przedstawił medialny komunikat alarmujący o niedoborach w energetyce. Cytuję. Greenpeace przeanalizował sytuację na rynku gazu w Polsce i w Europie, dostępne informacje o obowiązujących kontraktach gazowych zawartych przez PGNiG oraz dodatkowe możliwości importu surowca do Polski, a także możliwości jego magazynowania. Analiza wykazała, że przy obecnie zakontraktowanych wolumenach już w grudniu może w Polsce zabraknąć 830 milionów metrów sześciennych gazu. To jest ponad 40% krajowego zapotrzebowania na gaz w tym miesiącu. Niedobór gazu może się utrzymywać na podobnym poziomie w kolejnych miesiącach najwyższego zapotrzebowania. Koniec cytatu. Komunikat ten odbił się w mediach niemałym echem, gdyż powiedzmy sobie szczerze, ma on dosyć katastroficzny charakter i pewnie dlatego jeszcze tego samego dnia głos w sprawie zajęło także PGNiG. Cytuję. Przedkładamy, iż rzeczywistość gazowa jest dużo bardziej skomplikowana niż to wynika z komunikatów prasowych. Analiza Greenpeace Polska zawiera uproszczenia. Intensywnie pracujemy, aby przygotować się do nadchodzącego sezonu grzewczego. Między innymi maksymalnie wykorzystujemy możliwości związane z zakupami gazu LNG i prowadzimy rozmowy z kilkoma znaczącymi producentami gazu działającymi na norweskim szelfie kontynentalnym. Jednakże przebieg negocjacji nie będzie publicznie komentowany, gdyż groziłoby to ujawnieniem danych wrażliwych. Dlatego też niemożliwe jest obecnie podjęcie merytorycznej dyskusji. Koniec cytatu. I aby temat nie wydał nam się błahy, chciałbym jedynie podkreślić najważniejszą informację wynikającą z obu komunikatów. Mianowicie Greenpeace, który przecież nie jest firmą Kogucik, przedstawił analizę kontraktów, zasobów, zapotrzebowania i możliwości transmisyjnych gazu do naszego kraju i wysnuł wniosek, że nie jesteśmy przygotowani na nadchodzącą zimę. Po czym polskie górnictwo naftowe i gazownictwo dodało, że się stara i że nie wszystkie informacje są publiczne. Co w tym dziwnego, zapytamy? Mianowicie nie wystąpiono z komunikatem w stylu narodzie nie martw się, gazu nie zabraknie. Wystąpiono z komunikatem w stylu próbujemy, więc nie wiadomo jak to będzie.
I żebym nie był nieopatrznie zrozumiany, nie imputuję bynajmniej w tym momencie, że czeka nas Armagedon, podsumowuję jedynie niemrawy wydźwięk odpowiedzi ze strony rządu, który wcale taki pozytywny nie był. Pięknie to kontrastuje w Unii Europejskiej, na przykład z takimi krajami jak choćby Hiszpania. Hiszpania, która wbrew polityce zrzeszenia nie tylko nie ograniczyła dostaw gazu od Putina, ale wręcz je zwiększyła. Tak oto opublikowano ostatnio raport spółki Enagas obsługującej infrastrukturę gazową kraju, z którego wynikło, że Półwysep Iberyjski skupił ze wschodu w okresie od stycznia do lipca 2022 roku o 15% więcej paliwa gazowego niż w analogicznym okresie rok temu. Przy czym, co także warto odnotować, w czerwcu, czyli długo po rozpoczęciu owej wojny, sprowadzono rekordową dla tego kraju ilość 8,7 tysięcy gigawatogodzin paliwa. Kolejnym ciekawym tematem jest to, co obecnie dzieje się na Łotwie. Jak podało Ministerstwo Sprawiedliwości kraju, jako iż na wschodzie republiki mieszka wielu Rosjan oraz ludności rosyjskojęzycznej, konieczne jest podjęcie określonych działań celem zwiększenia spójności i tożsamości kulturowej mieszkańców. W efekcie czego na szczeblu państwowym opracowywana jest obecnie ustawa, na mocy której zakaże się prawnie korzystania z języka rosyjskiego w pracy, w urzędach i miejscach publicznych. Z kolei prezydent kraju Egils Levits poszedł o krok dalej, występując z projektem ustawy, na mocy której wstrzymane zostanie przyznawanie wiz turystycznych Rosjanom, a nawet zakaże się pobytu osobom, które na Łotwie przyjmują rosyjskie obywatelstwo. No i powiem szczerze, są to dosyć radykalne działania, choć z drugiej strony ciężko im się dziwić. Rosja działa jak Trzecia Rzesza za czasów II wojny światowej. Szuka wszędzie swoich mniejszości, szukając tym samym pretekstów do ataków na ościenne kraje. To samo było na Ukrainie, to samo dzieje się w Naddniestrzu, to samo dotyczyło północnych regionów Gruzji. Słowem, teraz przywódcy państw dmuchają na zimne. Tylko ciekaw jestem, jak podobne ustawy mają się do zapisów łotewskiej konstytucji. Bo zabronienie mi mówienia w jakimkolwiek języku, jaki by on demoniczny nie był, jest okrojeniem moich najbardziej podstawowych praw wolności obywatelskich, czyż nie? A skoro już mowa o krajach bałtyckich, to pamiętajmy, że sytuacja jest tam mocno zaogniona i nawet w ostatnim tygodniu miało miejsce naruszenie estońskiej przestrzeni powietrznej, gdzie, jak podało Ministerstwo Spraw Zagranicznych, w rejonie tzw. Koidula rosyjski śmigłowiec wojskowy wleciał na tereny kraju. Takie incydenty służą właśnie budowaniu napięcia, bo przez przypadek nikt tam przecież nie wlatywał. Zupełnie inny temat to z kolei Tajwan. Tajwan, o którym jest bardzo głośno, gdzie od jakiegoś czasu robi się jednocześnie bardzo nieprzyjemnie. Z tego co wiemy, na chwilę obecną Chińska Republika Ludowa wycofała swoją flotę wojenną z pobliża wyspy, ogłaszając przy tym samym zakończenie ćwiczeń i manewrów wojskowych.
Mimo wszystko jednocześnie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych komunistycznych Chin obwieściło, że podobne manewry będą na porządku dziennym w przyszłości. A co najważniejsze, przywódca kraju Xi Jinping zmienił oficjalne podejście partii w stosunku do regionu. Jak dotąd w dokumentach państwowych istniały zapisy mówiące o konieczności dążenia do uzyskania jedności z wyspą, jednakże istniały także zobowiązania co do niewysyłania armii na jej teren po przejęciu, a także zachowania swoistej autonomii i niezależności władz dla Tajwanu. Mimo wszystko to było kiedyś, bowiem tak mówiły deklaracje z roku 1993, a także 2000. Obecnie władze się z tego wycofały i w najnowszym orędziu do narodu określiły jedynie, że Tajwan będzie ich i że dokonają przejęcia za wszelką możliwą cenę. Zatem o autonomii raczej nie ma już mowy. Do sytuacji odniósł się także prezydent wyspy Tsai Ing-wen, mówiąc, że niezależnie od strony chińskiej jego rząd nie zamierza eskalować konfliktu czy też prowokować jakichkolwiek sporów. Wracając jednak do Rosji oraz rosyjskich zbrojeń, jak przekazał wywiad Wielkiej Brytanii, Kreml utworzył w ubiegłym tygodniu nową formację sił lądowych, tzw. Trzeci Korpus Armijny, która to armia ma stanowić siłę natarcia w ciągu nadchodzącej ofensywy. I choć z początku zakładano, że formacja będzie opiewała na ponad 20 tysięcy ludzi, to jak informują Brytyjczycy, cytuję, z uwagi na bardzo ograniczony poziom powszechnego entuzjazmu dla zgłaszania się na ochotnika do walki na Ukrainie, bardzo wątpliwym jest, że stan planowany będzie możliwy do osiągnięcia. Koniec cytatu. Słowem, Rosja ma wielkie problemy z wojskowymi, dlatego też w dniu wczorajszym rozpoczęto przymusowy pobór na terenie Republiki Czeczenii, gdzie rzekomo siły zbrojne Ramzana Kadyrowa wywlekają młodych mężczyzn siłą z domostw, a następnie pakują na samochody ciężarowe, aby potem zmuszać ich do zaciągania się do armii. Kto temu odmawia, jest bity na śmierć. No i mówiąc to, powołuje się bezpośrednio na dzisiejszy dziennik radia RMF FM. I choć kraj już teraz ma gigantyczne problemy ze zbrojeniami, nie tylko z ludźmi, ale także z maszynami, o czym świadczy wyciąganie archaicznych modeli czołgów wprost z muzeów, a także rozpoczęte w ciągu bieżącego tygodnia ściąganie na front artylerii przynależnej do Białorusi. Ostatnie miało miejsce na terenach Homla i potwierdziło to, co ciekawe, Centrum Komunikacji Strategicznej Stratcom. To Władimir Putin wystąpił ostatnio z orędziem z okazji otwarcia Międzynarodowego Forum Wojskowo-Technicznego Army 2022, w którym oznajmił, cytuję: nasz kraj jeszcze nigdy nie był tak silny jak dziś. Rosja jest gotowa dostarczać sprzęt wojskowy zaprzyjaźnionym państwom w Ameryce Łacińskiej, Azji i Afryce, gdyż cenimy sobie historycznie silne przyjaźnie oparte na zaufaniu stosunki z państwami innych kontynentów.
Jesteśmy gotowi zaoferować naszym sojusznikom najnowocześniejsze rodzaje zbrojenia, od broni strzeleckiej przez pojazdy opancerzone i artylerię, po lotnictwo bojowe i bezzałogowe statki powietrzne. Nasza broń została użyta więcej niż raz w prawdziwym boju i nasze systemy bojowe wyprzedzają o lata, może nawet dekady, zachodni sprzęt. Rosyjska broń przewyższa odpowiedniki z zagranicy pod względem zarówno cech taktycznych, jak i technicznych. Koniec cytatu. Aż chciałoby się powiedzieć, no dobrze, ale jak to w takim razie wygląda na froncie obecnej wojny? Zatem skupmy się właśnie na nim. Jak przekazało brytyjskie Ministerstwo Obrony, cytuję, rosyjska flota czarnomorska po doznanych dotąd stratach przyjmuje obecnie skrajnie defensywną postawę i choć wspiera ofensywy lądowe pociskami dalekiego zasięgu, nie sprawuje skutecznej kontroli nad Morzem Czarnym, a ich patrole ograniczają się generalnie do wód w zasięgu wzroku od wybrzeża Krymu. Kontrastuje to ze wzmożoną aktywnością rosyjskiej marynarki wojennej na innych morzach, która jest typowa dla tej pory roku. Koniec cytatu. Słowem, na wodzie defensywa, a co się dzieje na lądzie? Jak przekazuje ukraińskie dowództwo, Rosja mniejszą część armii skoncentrowała w Donbasie, gdzie powoli posuwa się naprzód, jednak nie jest to porażająca prędkość, gdyż siły okupanta przesunęły się o 10 km w ciągu 3 tygodni. Jak przedłożył Ołeh Żdanow, ukraiński ekspert wojskowy, cytuję: w Donbasie mamy do czynienia z imitacją rosyjskiego natarcia, by odciągnąć nasze wojska od południa. Prawie połowa armii Kremla została skupiona właśnie na tym południu u ujścia Dniepru, na jego zachodnim i wschodnim brzegu. Pierwsza część ma taką liczebność, że mogłaby przejść do kontrataku z okolic Chersonia w kierunku Mikołajowa. Jednak ukraińskie uderzenia na mosty na Dnieprze, utrudniające komunikację z pozostałą częścią armii, wywołały w tamtejszych jednostkach znaczną demoralizację. Jak przedkładają ukraińscy dziennikarze frontowi, opierając się na zeznaniach lokalnej ludności, cytuję: wcześniej chodzili po domach i kradli pralki oraz lodówki, teraz szukają łódek, pontonów, a nawet dmuchanych materacy. Rosjanie się boją, że zostaną przyparci do rzeki, rzeki, przez którą nie ma już jak się wycofać. Koniec cytatu. Od siebie dodam, że na chwilę obecną faktycznie nie ma jak tego dokonać, gdyż wszystkie mosty zostały zrównane z ziemią. No ale powracając do cytatu Żdanowa, cytuję dalej. Druga część sił rosyjskich została zebrana między Dnieprem a Krymem. Ma wspierać obronę Chersonia, a w razie jakiegoś sukcesu na północy wykorzystać go i ruszyć na Zaporoże i Dnipro. Sprowokowaliśmy Rosjan naszymi sukcesami na południu do ogromnego przegrupowania sił. Rosja faktycznie dwukrotnie zwiększyła swe zgrupowanie na prawym brzegu Dniepru, ale my na ten brzeg nie wpuściliśmy wojsk, które przyjechały z Rosji przez Krym. Drepczą teraz w okolicach Melitopola. Koniec cytatu. W ciągu ostatniej doby rozpoczęto także wzmożone bombardowanie Mikołajowa, co potwierdził mer miasta Oleksandr Sienkiewicz.
No i co może zwiastować jednocześnie próbę rozpoczęcia ofensywy na tym odcinku frontu. Co warto także nadmienić, głośnym tematem ostatniego tygodnia była elektrownia w Zaporożu. Z tego co wiemy, zakład w dalszym ciągu jest ostrzeliwywany z broni rakietowej, a Rosjanie rozpoczęli niszczenie ukraińskich sieci przesyłowych i przyłączanie zakładu do swojej sieci energetycznej, przy czym ponownie odniosę się do cytatu Petro Kotina, prezesa koncernu Energoatomu. Cytuję: Personel Rosatomu przekazał do elektrowni specjalny program dotyczący przełączenia zaporowskiej elektrowni atomowej do Krymu. Warunkiem realizacji tego programu jest uszkodzenie linii łączących zaporowską elektrownię atomową z systemem energetycznym Ukrainy, co już ma miejsce. W ciągu ostatnich 3 dni uszkodzono 3 z 4 linii przesyłowych wysokiego napięcia. No i pozwólcie, że teraz dodam coś od siebie i będzie to czysta logiczna analiza. Mianowicie Rosja łączy elektrownię ze swoimi terenami. Jej generał frontowy oznajmił, że zaminował zakład, gdyż będzie on, cytuję, rosyjski albo niczyj. A do tego Rosja zwołała specjalne posiedzenie ONZ, oskarżając o bombardowania elektrowni stronę ukraińską. Powiem szczerze, nie byłem na froncie, ale poszlaki wskazują na to, że to faktycznie Ukraina może stać za ostrzeliwaniem zakładu. No bo na logikę, jeśli robiłaby to Rosja, to po co łączyliby elektrownię z Krymem? Po co przejmować gruzy? I po co strzelać do zabudowań, które już są pod naszą własną kontrolą? A no właśnie. Ale to tylko luźne dywagacje. To, co z kolei nimi nie jest, to coraz liczniejsze ataki na infrastrukturę wojskową posadowioną za linią frontu po stronie okupanta. Z tego co wiemy, w ostatnim tygodniu miał miejsce atak rakietowy przeprowadzony na rejon Krymu w obszar tzw. Nowofiedoriwki, gdzie doszło do eksplozji rosyjskiego składu amunicji i uszkodzenia samolotów bojowych. Teoretycznie Rosja wystąpiła z orędziem, że baza lotnicza Saki wybuchła z uwagi na przypadkowy zapłon amunicji zapoczątkowany przez losowy czynnik wewnętrzny, jednakże wywiad zagraniczny temu przeczy. Tak czy inaczej faktem jest, że jedna z głównych baz lotnictwa używanych do prowadzenia nalotów na Ukrainę została zniszczona. Co jeszcze ciekawsze, stało się to przy kompletnej bierności ze strony obrony przeciwrakietowej S-400, których to systemy stacjonują przecież na półwyspie od dawna. To może świadczyć o różnych powodach. Albo Rosjanie przegapili cały atak, no bo to w końcu Rosjanie, więc kto wie, czy nie byli pijani w trupa, albo ich obrona padła ofiarą sabotażu, w tym niekoniecznie zewnętrznego, albo, co również jest całkiem możliwe, Krym nie ma już po prostu obrony przeciwlotniczej, bo wszystko pojechało na front, a nikt nie przewidywał, że druga strona będzie atakować. Możemy się nad tym zastanawiać, ale fakt faktem, ostatnio dużo ataków na Krym było przeprowadzanych. Tak czy inaczej, Ukraińcy potwierdzili zabicie 60 rosyjskich pilotów i uszkodzenie 12 samolotów. Rosja potwierdziła zabicie tylko jednej osoby i brak jakichkolwiek uszkodzeń. Z kolei amerykańska firma Planet Labs Upubliczniła zdjęcia satelitarne, z których wynika czarno na białym, że zniszczonych zostało minimum 7 maszyn wroga i liczne zabudowania armijne. Przy czym, jak przekazało CNN, były to bombowce Su-24 i wielozadaniowe myśliwce Su-30. Ale to nie koniec. W ciągu ostatnich dni miał miejsce kolejny atak na półwysep, gdzie uszkodzono tory kolejowe i kolejne magazyny amunicji, tym razem w rejonie miasta Dżankoj. Jak przedłożył Oleg Kriuczkow, doradca gubernatora okupowanego przez Rosję Krymu, seria wybuchów wstrząsnęła rejonem pobliskiej miejscowości Azowskie, przy czym potwierdził to także przewodniczący Medżlisu Tatarów Krymskich Refat Czubarow. Z kolei strona rosyjska nie ustosunkowała się do całej sytuacji w ogóle. Następne ataki obrońców miały miejsce na Białorusi, gdzie w czwartek pod Homlem, a dokładniej precyzując na lotnisku Zjabrowce, miała miejsce seria 8 nocnych wybuchów niewiadomego pochodzenia. Co prawda wywiad Zachodu przewiduje tu nocny atak dronów bojowych, jednakże nie można także wykluczyć białoruskiej partyzantki, która działa przecież w kraju cały czas, no i choćby niszczy infrastrukturę kolejową. Kolejny wybuch miał miejsce w Czornharze, również na terenie okupowanego Krymu, gdzie wysadzeniu uległ most łączący Ukrainę z Półwyspem. I tutaj to już raczej na pewno partyzantka, bowiem żadna ze stron konfliktu nie przyznała się do zniszczenia owej infrastruktury, to znaczy Ukraińcy się tego wyparli, Kreml natomiast, jak to Kreml, uznał sytuację za niebyłą i po raz kolejny w ogóle się do niej nie ustosunkował. Z kolei wczoraj rano doszło do następnego wysadzenia rosyjskiego składu amunicji, sieci energetycznej i linii kolejowej, tym razem w regionie krymskiej miejscowości Majskie, gdzie jednym potężnym wybuchem udało się zniszczyć 17 wozów bojowych piechoty, 10 samobieżnych haubic Goździk, 7 samobieżnych haubico-armat Mstra S, 2 armaty samobieżne Pion i 3 wyrzutnie rakietowe Grad. Co ciekawe, w tym konkretnym przypadku Kreml oznajmił, że wybuch był następstwem wewnętrznej akcji sabotażowej, ale to nie koniec dobrych informacji. Jak przekazał w poniedziałek szef ukraińskiej administracji obwodu ługańskiego Sierhij Hajdaj, na skutek ostrzału bronią rakietową w regionie Popasnej zlikwidowane zostało główne dowództwo rosyjskiej firmy najemniczej, tzw. Grupy Wagnera. Mały sukces? To prawda, ale jednak sukces. Podobnie sukcesem można nazwać dane przekazane opinii publicznej przez amerykański Instytut Studiów nad Wojną. Zdaniem placówki znacząca część żołnierzy Ługańskiej Republiki Ludowej po prostu odmówiła dalszej walki w obwodzie donieckim w bieżącym tygodniu. Od siebie dodam, że niespecjalnie mnie to dziwi, bowiem byli oni słabo wyekwipowani i w dodatku traktowani w rosyjskiej armii jak mięso armatnie, a mówimy o Rosji, gdzie zasadniczo można podobne słowa podpisać pod każdego żołnierza, więc wyobraźcie sobie, w jakich warunkach musieli walczyć sami żołnierze z Ługańska.
Mimo wszystko podobna informacja nasuwa pytanie, co dalej, bowiem odmowa to jedno, ale przecież Rosja do perfekcji opanowała aparat nacisku, więc odmowa wcale nie jest tożsama z niepójściem na front. Konstatując całość, można powiedzieć, że front znacząco się nie przesunął, a akcje pokroju wymienianych przeze mnie ataków rakietowych znacząco osłabiają okupanta i jego pewność siebie. Należałoby tylko zapytać, czy ten okupant przyparty do muru, atakowany na swoich wewnętrznych terenach, przypominam, że atakowany Krym postrzegany jest na Kremlu jako wewnętrzne tereny Federacji Rosyjskiej, nie posunie się do ostateczności i nie użyje głowicy jądrowej. Jak mówiłem na ostatnim strumyku, bardzo wątpliwym jest, aby się tak stało, gdyż stanowiłoby to wyraźne pogwałcenie wszelkich porozumień ogólnoplanetarnych, no i po prostu koniec Putina jako takiego oraz Rosji, jaką znamy. Dyktator dobrze o tym wie, no ale straszy, bo przecież coś musi robić. Jednakże w tym samym czasie, gdy Putin straszy, minister obrony narodowej Federacji Rosyjskiej Siergiej Szojgu oznajmił, cytuję: Media rozpowszechniają spekulacje na temat rzekomego użycia rosyjskiej taktycznej broni jądrowej podczas specjalnej operacji wojskowej lub gotowości do użycia broni chemicznej. Wszystkie te informacje to absolutne kłamstwo. Z militarnego punktu widzenia nie mamy potrzeby zadawania Ukrainie takiego ciosu i go nie wystosujemy. Przypominam, że głównym celem utrzymania rosyjskiej broni jądrowej jest powstrzymanie ataku nuklearnego, nie jego rozpoczynanie, a użycie takiej broni ogranicza się do sytuacji nadzwyczajnych, które obecnie nie zachodzą. Koniec cytatu. Oczywiście Rosja zwykła od zawsze robić jedno, mówić drugie, jednakże osobiście uważam, że przez generała akurat w tym konkretnym przypadku przemawiał zdrowy rozsądek, a nie propaganda. Przechodząc z kolei do mniejszej skali i polskiej perspektywy, amerykańskie CNN odnotowało w swoim reportażu, że szczególną rolę na wojnie na Ukrainie odgrywają obecnie polskie samobieżne armatohaubice Krab. Przy czym na wizji przeprowadzono także wywiad z operatorami ukraińskimi, którzy oznajmili, cytuję: one są dużo lepsze od tego, co mieliśmy wcześniej. Sprzęt jest mobilny, szybko zabiera nas z niebezpieczeństwa po ostrzale, do tego bardzo precyzyjny i nowoczesny, bardzo przyjazny dla użytkownika. Pociski są naprowadzane poprzez system GPS i trafiają dokładnie tam, gdzie chcemy. Dziękujemy, Polacy. Co prawda obecnie przekazaliśmy walczącym zaledwie 18 sztuk podobnych zestawów, ale co warto nadmienić, Ukraina zachwycona wielofunkcyjnością pojazdów zamówiła u nas kolejne 56 egzemplarzy, za które notabene zamierza zapłacić. Zazwyczaj pod koniec filmu o Ukrainie przekazuję Wam dane dotyczące bieżących strat agresora. Jednak powiem szczerze, że nie mogłem się dogrzebać do aktualnych przekazów, więc przypomnę jedynie, że zgodnie z danymi przekazywanymi opinii publicznej przez amerykański Pentagon, liczba rosyjskich żołnierzy rannych oraz zabitych oscyluje obecnie w okolicach 80 tysięcy, więc poniekąd Putin uśmiercił i okaleczył, mówiąc w cudzysłowie, całe miasto młodzieży.
Co z pewnością również przełoży się na gospodarkę owego kraju w przyszłości. A skoro o Putinie mowa, na koniec przedłożę wam jego ostatnią wypowiedź medialną, która tak dalece buja w obłokach, że sprawia wrażenie totalnie odklejonej od rzeczywistości. Cytuję. Sytuacja na świecie zmienia się dynamicznie, tworzą się kontury wielobiegunowego porządku światowego. Coraz więcej państw i narodów wybiera drogę wolnego, suwerennego rozwoju w oparciu o swoją tożsamość, tradycje i wartości. My temu przyklaskujemy, walczymy o wolność i prawa uciśnionych, ale Zachód tego nie rozumie. Stara się ze wszystkich sił utrzymać hegemonię, władzę, która wymyka im się z rąk. Starają się utrzymać kraje i narody w uścisku neokolonialnego porządku. Ich hegemonia oznacza stagnację dla całego świata, dla całej cywilizacji. Obskurantyzm i likwidację kultury, neoliberalny totalitaryzm, prowokując chaos, rozpalając stare i nowe konflikty, realizując politykę tzw. hermetyzacji, a w rzeczywistości podważając wszelkie alternatywne, suwerenne ścieżki rozwoju. Stany Zjednoczone i ich wasale rażąco ingerują w wewnętrzne sprawy suwerennych państw, organizują prowokacje, zamachy stanu, wojny domowe. Starają się odwrócić uwagę własnych obywateli od problemów społeczno-gospodarczych i próbują zrzucić własne niepowodzenia na inne kraje, na Rosję, na Chiny, które bronią swojego punktu widzenia, budują suwerenną politykę rozwoju, nie poddając się dyktatowi ponadnarodowych elit. Koniec cytatu. Przy czym jednocześnie dyktator ustosunkował się także do podróży Nancy Pelosi na Tajwan. Cytuję: to nie tylko wycieczka pojedynczego nieodpowiedzialnego polityka, ale także część celowej, świadomej strategii USA w celu destabilizacji i chaosu sytuacji w regionie i na świecie. Bezczelna demonstracja braku szacunku dla suwerenności innych krajów i dla swoich zobowiązań międzynarodowych. Kolektywny Zachód niszczy ogólnoświatowy system bezpieczeństwa. Koniec cytatu. Pozwólcie, że nie skomentuję, bo to się poniekąd komentuje samo. Przedstawiłem ową wypowiedź w ramach ciekawostki, abyście mogli określić, jakie hasła trafiają do rosyjskiego obywatela. I tym zakończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że spędziliście czas jakkolwiek wartościowo, merytorycznie, że był to dla Was materiał ciekawy. Jeżeli uważacie, że jest tego wart, zachęcam do skorzystania z łapek. Jeżeli uważacie, że był do chrzanu, również możecie to okazać łapkami. Jeżeli z kolei chcecie, aby kanał się rozwijał i w przyszłości pojawiało się na nim coraz więcej podobnych i innych materiałów, zachęcam do skorzystania z Patronite'a. Link do Patronite'a znajdziecie w opisie materiału. Hej ludziska, cześć!